Nie ma to jak wieczorową porą udać się do Hasioka. W Hasioku zawsze coś jest. Coś ciekawego można znaleźć. Różnych epok, różnych dziejów. Nowe, stare, używane. I w ogóle. A więc tak, zacznijmy od tego. Kątownik. Niestety drugiego nie było. Puszek aluminiowych aż tyle było. Kurde, no ładnie. Cała torba nakrętek. Coś pięknego. Fajna szpula. Do tego jeszcze ten garnek. Tu patrzę. Emalia Olkusz 1907. Jakieś takie aluminiowe. Bo to jest podeszek. Nic ciekawego nie ma. I trzy takie filiżanki. Bardzo fajne, bardzo ładne. Miłego wieczoru, kochani. Wszystkiego dobrego.